Skóra, choć często traktowana jedynie jako powłoka naszego ciała, jest w rzeczywistości niezwykle złożonym i dynamicznym organem. Stanowi pierwszą linię obrony naszego organizmu przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi, takimi jak bakterie, wirusy, promieniowanie UV czy substancje chemiczne. W skórze znajduje się ogromna ilość receptorów czuciowych, które umożliwiają nam odczuwanie dotyku, ciepła, zimna, bólu i innych bodźców. Poprzez skórę wydalamy część produktów przemiany materii, takich jak pot, który zawiera między innymi wodę, sole mineralne i substancje toksyczne. Skóra również bierze udział w wymianie gazowej. Przez skórę wydalany jest niewielki procent dwutlenku węgla i pobierana jest niewielka ilość tlenu. Czy wiesz, że skóra nieustannie się odnawia? Komórki naskórka mają ograniczoną żywotność i są regularnie zastępowane nowymi. Proces ten trwa około 28 dni.